Cześć, dzisiaj będziemy grać w Inside the Backrooms i jeszcze nie wiem, jak to się gra. Dobra. Single. O, tu jakieś fajne. Dobra, weźmy easy. I ładuje się. Widzieliście to? Nie widzieliście. Dobra, jest loading. O. Dobra, gramy w coś. <laughs> Jezu, ile ta praca może jeszcze trwać? Dobra, idę spać. O Boże. Ej, gdzie ja jestem? O kurde. O kurde. Gdzie ja jestem? Czy ja jestem w Backrooms? Oj, oj. Jestem w Backrooms. Wow. Ej, dobra, realistyczne to jest. Dobra, gdzie tu iść? Gdzie tu? O, tam. O! Coś fajnego. Strzałka. Nie wiem, czy chcę tam iść. Szczerze mówiąc. A, i zapomniałem się przywitać. Ja jestem Dupilexon. Tak w ogóle. O, cień. Nie można skakać. Dobra, idziemy tam. Dobra. Kurde. Hamburger. No, patrzcie, co znalazłem. O, escape podobno. Wchodzimy. Nie gadaj. Nie. Nie mogę wrócić. Dobra. Co to jest? O, piciu. Dobra. Dobra, tu jest napisane, że można się uzdrawiać. Tu są notatki jakieś. Czyli gówno.
No okej. Tu jest, że to ulecza. Dobra. O! Można kucać. Tamta półka zniknęła. XD czat. O, można gwizdać. Nieważne. Ale nigdzie indziej nie można pójść. Kurde. Co tam jest? O! Jakieś fajne numerki. 4, 9, 2, 5, 4. O, winda. B. Zostawmy 4. Nie, 3. Nie. A tu jakieś hasło trzeba. Może te, które się powtarzają, czyli 3, 4 i 6 chyba. Nie. Dobra, widzowie. Muszę to ogarnąć. 3, 4, 3, 2. A może to trzeba dodać? Ej, to by było dobre. Ej. Tak, chyba trzeba dodać. 4 plus 9, 13. Tam nie ma 13. 4, 2, 1, 3. Dobra, wpiszmy tak. 4, 2, 1, 3. Czemu nie mogę klikać? O.
Dobra, widzowie, ja nie ogarniam. Jak wy ogarniacie, to napiszcie w komentarzu, a ja na razie robię. Nara. Zasubskrybujcie kanał, wbijajcie na Discorda i nara.